Do napisania tego listu skłonił nas sposób sprawowania funkcji przewodniczącego Rady Miasta Gniezna przez pana Jerzego Stachowiaka. Szereg wydarzeń, które miały miejsce w ostatnim roku, budzą nasz niepokój o przyszłość lokalnego samorządu. Ustawa o samorządzie gminnym jasno i precyzyjnie określa obowiązki i uprawnienia przewodniczącego. Nagminne ukrywanie, przetrzymywanie dokumentów, zła organizacja pracy Rady Miasta, uniemożliwianie radnym właściwego uczestnictwa w sesjach, zgodnego z należytym wykonywaniem mandatu radnego, pozostają w sprzeczności z zasadami samorządności. Rada jest coraz bardziej izolowana od społeczeństwa, uzależniona od władzy wykonawczej, co zmierza bezpośrednio do jej marginalizacji. Rolą przewodniczącego jest jednoczesne i równe traktowanie wszystkich mieszkańców miasta oraz radnych, którym powinien zapewnić warunki do optymalnego wypełniania ich mandatów. Niestety wydarzenia ostatniego roku, a zwłaszcza sesji absolutoryjnej, wyraźnie pokazują, że działania pana przewodniczącego nie spełniają wymogów wynikających z pełnienia tej funkcji. Prosimy o zajęcie stanowiska przez Państwa kluby w tej sprawie. Przed nami jeszcze 2 lata wspólnej pracy na rzecz mieszkańców Gniezna. Autonomia Rady, jej sprawne działanie i utrzymanie jej autorytetu powinno być naszym wspólnym zadaniem. Tu są podpisy 5 osób, które tutaj siedzą. Ja Państwu